I dzisiaj pokażę Wam, jak zdobyć nowe przedmioty Dragon Balla, które już są w grze. Możecie zdobyć takie rzeczy jak lotnie, poziomy czy inne przedmioty, które są dla wszystkich graczy darmo, ale oczywiście najlepszą nagrodą jest lotnia. Ale na początku, drogi widzu, pamiętaj, żeby walnąć tylko subika, łapeczkę w górę, bo lecimy oczywiście po 87 subów, to jest live'ik i odcinek na tym kanale YouTube. Wpisz kodzik SayKamstar do sklepu, jeśli mogłem, będę mega, mega wdzięczny. Dziękuję każdemu, kto ma mój kodzik. No i wbijaj na socjale Instagram, Discord, Twitter, TikTok, wszystko w opisie i również Twitch, na którym czasami mamy live'iki, także wbijajcie, a my lecimy z tematem. Pierwsze co, współpraca jest już w grze, no i generalnie mamy tutaj taki jakby karnet, jak widzicie, coś w tym stylu. No i to generalnie mega przypomina karnet i mamy tutaj różne nagrody. Musimy zebrać moc tutaj umiejętności naszą z Dragon Balla i cały event potrwa jeszcze 2 tygodnie. Musicie zbierać moc i musicie robić zadania. Nagrodami są tak na przykład, jak tutaj macie, proszę bardzo, taka emotka. Następnie mamy levele karnetu, leveli karnetu mamy aż kilka, jak widzicie, tutaj 5 leveli. Następnie mamy również plecak taki, który pokazuje smocze kule. Następnie mamy kolejną emotkę, którą możemy odebrać. Następnie mamy emotkę dla wszystkich postaci, którą również możemy używać, co jest wzmocnienie ki. I następnie mamy również emotkę za 120 milionów mocy, czyli taka już najlepsza, jakby najwyższa forma. No i teraz jak to zdobywać i jak to wbijać i jak odblokować jeszcze tą lotnię za zebranie smoczych kul. Generalnie jest to mega proste i już Wam wszystko pokazuję. Lotnia wygląda tak, więc jest ona naprawdę totalnym sztosem i w tym momencie chyba nie da się jej nawet kupić, więc jest pokrzem. Generalnie możecie kupić tutaj sobie nagrody, ale robimy to w darmowy sposób. Także wbijamy sobie tutaj do lobby, możemy kliknąć tutaj, zobacz zadania i musimy wykonywać zadania smoczych kul. Jak widzicie, mamy tutaj 2 tygodnie. No i generalnie jeśli przewiniemy sobie do góry, to mamy questy, za które dostajemy tą moc. No i musimy po prostu wykonywać właśnie te quesciki. I następnie po zdobyciu tej mocy również otrzymujemy smocze kule. W tym momencie możemy odebrać tylko 2 smocze kule, a na zdobycie tej lotni potrzebujemy 7, więc co musimy zrobić? Jeśli chcecie tą lotnię odebrać, po prostu musicie czekać na codzienne zadania, bo codziennie zadania będą się pojawiać i będą one się pojawiać przez jeszcze kilka dni, dokładnie przez to, jak widzicie, jeszcze 5 dni i codziennie będzie do zrobienia kilka questów, jak i również będzie do zdobycia smocza kula. No i po prostu musimy zebrać wszystkie te smocze kule przez ten tydzień i następnie w ostatnim dniu, czyli za 4 dni 19 godzin, będziemy otrzymywać właśnie tą lotnię. Jest ona oczywiście dla każdego za free. No i również jeśli chcecie wbić właśnie resztę tego karnetu tak naprawdę, który każdy oczywiście ma i który każdy może sobie zrobić, to musicie wbić sobie tą moc. Moc wbijamy w ten sposób, że robimy sobie po prostu właśnie te zadanka. Jest to mega easy, proszę bardzo, jakie mamy tutaj zadania dzisiejsze, które mamy: zbierz tutaj jakieś przedmioty, na jak ja mam 4 na 5 już i dostanę to 4 miliony mocy, pokonaj dystans lecąc właśnie mitykiem, mamy również tutaj kolejną moc, czyli 5 milionów, mamy obejrzyj Dragon Balla Super na festiwalu, czyli musimy wejść na mapę kreatywną i obejrzeć sobie właśnie jeden z odcinków Dragon Balla, 2 miliony, no i takie zadania dostajemy codziennie, codziennie będzie około tam chyba 5 czy 6 czy 7 nawet tych zadań, więc generalnie troszkę trzeba się porobić, aczkolwiek od razu mówię, że są one mega easy i każdy je zrobi bez problemu. Jeśli drogi widzu pomogłem, walnij oczywiście subika, łapeczkę w górę, kodzik SayKamstar, będę Ci mega wdzięczny i daj w komentarzach znać, czy zrobiliście zadania, a jeśli nie macie z kim ich robić i chcecie po prostu sobie to ułatwić, to możecie wbić na mojego Discorda i znaleźć sobie kogoś do gry, bo jest tam mega dużo ludzi, albo napisać w komentarzach swój nick. Dzięki, odcinek był nagrywany live, także pozdrawiam wszystkich, którzy są na streamie. Yo!